Skarby Kultury Przestrzeni to jest konkurs dla wszystkich mieszkańców Lublina, organizowany przez Ośrodek Brama Grodzka Teatr N N we współpracy z Fundacją Krajobrazy i Miejską Biblioteką Publiczną. Jest to już druga edycja konkursu i jest on przeznaczony dla wszystkich, którzy mają jakieś swoje ulubione miejsca w Lublinie oraz w Świdniku. Ulubione miejsca, czyli to mogą być widoki, obiekty, jakieś drzewa, trasy spacerowe, bardzo, bardzo różne rzeczy. I dlatego nazywamy je takim jednym zbiorczym określeniem Skarby Kultury Przestrzeni. Można je zgłaszać do dwudziestego trzeciego października za pośrednictwem strony Skarby Ulublin kropka E U, Ulublin, bo to jest właśnie te ulubione miejsce, nasze ulubione miasto. I potem na początku listopada będzie głosowanie już dla wszystkich mieszkańców, dla wszystkich bez wyjątku, na te miejsca, te skarby, które są dla nich najbardziej przekonujące, najprzyjemniejsze. I dlatego ważną rzeczą w zgłaszaniu skarbu jest zdjęcie, chociaż to zdjęcie to też my sami jako organizatorzy możemy pomóc zrobić, ale również opis, bo tego wrażenia, które ktoś ma, no my sami nie stworzymy. To musi, to musi być wrażenie subiektywne, dlaczego dla, dla kogoś dane miejsce, widok, obiekt jest, jest ważne, jest, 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 jest przyjemne. Jesteśmy teraz na skrzyżowaniu Alei Jana Pawła drugiego i ulicy Filaretów, ponieważ tu jest jeden z takich skarbów i od razu będzie można na przykładzie zobaczyć, na czym polega takie zgłoszenie, taki opis do zgłoszenia. Jest to łąka kwietna tegoroczna, obsiana słonecznikami. I ona przede wszystkim okazała się no, hitem wśród mieszkańców. Mieszkańcy bardzo ją polubili, bo rzeczywiście wyglądała w lecie zjawiskowo, dlatego że była dostosowana formą, czyli kontrastowymi kolorami, takie jak mają słoneczniki, i, i wielkością do skali otoczenia. To jest duża przestrzeń, duży ruch i okazało się, że takie słoneczniki bardzo pasują do percepcji kierowców, którzy jadą tutaj, a mimo tego dosyć szybko, a mimo tego są w stanie zauważyć te słoneczniki i po prostu się nimi zachwycić. A dodatkowy, do, dodatkowy walor jest taki, że ona, ta łąka kwietna złożona ze słoneczników, bardzo ładnie się starzeje. One cały czas mają swój urok, takie słoneczniki lekko przekwitnięte, na przykład malował Van Gogh, dlatego cały czas ona oddziaływuje tą swoją szatą i, i, i zdobi pas zieleni. No i jest z nami pani dyrektor Hanna Pawlikowska, dyrektor Biura Miejskiego Architekta Zieleni, dlatego że właśnie dzięki Miejskiemu Architektowi Zieleni, dzięki temu biuru, biuru ta łąka powstała. I takich realizacji jest więcej w Lublinie. I właśnie chciałbym poprosić panią dyrektor o opowiedzenie trochę o tych słonecznikach, no i o innych miejscach, które albo już jeszcze cały czas można zgłosić do, do skarbów, albo będą takimi skarbami w przyszłym roku, bo nowe realizacje po prostu już kiełkują.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna za zgłoszenie tej naszej łąki słoneczników, łanów słoneczników, <laughs> tak żeśmy to nazwali. Bardzo się cieszymy, że spodobała się mieszkańcom. Nie wierzyliśmy aż tak bardzo w sukces, ponieważ jak wiemy, to jest żywy organizm i rośliny są kapryśne i też mieliśmy jakieś tam kłopoty przy wschodach, ale ostatecznie wyszło pięknie i bardzo, bardzo jestem wdzięczna za zgłoszenie tego do konkursu. Mamy tych łanów wzdłuż ulicy Jana Pawła dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych. To jest jeszcze jedna, jedna rabata była na, bo już niestety jest skoszona, te słoneczniki kwitły wcześniej, więc nie zachowały się, już niestety jesień nie dopadła. Na rondzie stulecia K U L-u, tak zwanym rondzie z pieńkiem przy wyjeździe na, na Warszawę Mazowieckiego, ulica Mazowieckiego. Jest to projekt wchodzący w skład takiego większego zadania właśnie tych łąk kwietnych i muraw ekstensywnych. Łąki kwietne Państwo znacie, przyzwyczailiście się już i, i też podobają się bardzo mieszkańcom, bo mimo że już czwarty rok się pojawiły, to i tak są doceniane i też miłe słowa na temat tych łąk do nas docierają. Natomiast nowością będą murawy ekstensywne, przy czym no, raczej nie możemy ich tu zaliczyć do skarbów kultury przestrzeni. Niemniej jest to bardzo ważna rzecz w kontekście adaptacji miasta do zmian klimatu, gdzie są to murawy, które wytrzymują wysokie temperatury, małą ilość wody, a dodatkowo też zakwitają, więc w przyszłym roku też Państwo będziecie mieli możliwość podziwiania kolorowych trawników na terenie miasta. Z innych realizacji to zwracałabym bardzo uwagę na starodrzew, który bardzo staramy się pielęgnować, szczególnie pomniki przyrody. Mówiłam już o ulicy Bieszczadzkiej, gdzie mamy aleję składającą się z dwudziestu siedmiu pomników przyrody i w ramach budżetu obywatelskiego oczyszczaliśmy ten teren i no, z przykrością trzeba stwierdzić, że wywieźliśmy niesamowitą ilość śmieci spośród tych drzew, także bardzo prosimy e, mieszkańców o no, poszanowanie tego miejsca, dlatego że jest to jeden z najcenniejszych e, starodrzewów w naszym mieście i e, za, zarówno e, stan zdrowotny, jak i w ogóle usytuowanie Wskazuje, że jest to bardzo, bardzo przyrodniczo i środowiskowo cenna, cenna rzecz. Z innych realizacji to są skwery kieszonkowe, które próbujemy robić w całym mieście. Jest ich bardzo dużo i praktycznie wszędzie, gdzie znajdujemy jakieś zaniedbane trawniki, wręcz klepiska wydeptane, próbujemy je zamieniać w miejsca przyjazne dla mieszkańców, przyjazne do odpoczynku, wzbogacone dużą ilością zieleni, ale też czasami i ławeczką. Dużym projektem było właśnie zrobienie, zrewitalizowanie zajeżdżanych miejsc i, i, i nielegalnego parkowania. Takim e, przykładem jest e, skwerek przy ulicy Glinianej i Nadbystrzyckiej, e, Gliniana, e, Narutowicza, e, na Kunickiego są skwery kieszonkowe z elementem e, industrialnym. Jest tam pergola, która e, no, e, jest zardzewiała, ale ona taka ma być, <laughs> więc też nam czasami zwracają uwagę mieszkańcy, że coś tam nam się psuje, nie psuje się. To jest taki właśnie element industrialny. No oczywiście nie popuszczamy pasom drogowym. Znajduje się, w pasach drogowych znajduje się bardzo dużo naszych realizacji, naszych nasadzeń, a takim znakiem rozpoznawczym jest róża Maraton i, i trawa ozdobna trzcinnik, gdzie no, można powiedzieć zagościła na dobre na naszych ulicach, ale też jest nowością, bo jako pierwsi żeśmy te trawy w pasy drogowe wprowadzili. Jesteśmy przy pierwszym naszym założeniu na Filaretów, gdzie jest sporo drzew i sporo nasadzeń krzewów. Jedno z pierwszych naszych założeń, ale widzimy, że drzewa też wyglądają już imponująco i myślę, że warto zwrócić na takie kompozycje uwagę.
Dziękuję. Ja się nazywam Marcin Skrzypek, pracuję w ośrodku Brama Grodzka Teatr N N, gdzie zajmuję się Forum Kultury Przestrzeni, w ramach którego Skarby Kultury Przestrzeni się odbywają. A za kamerą Bartosz Niewiadomski, dyrektor zarządzający Fundacji Krajobrazy. Dziękujemy za realizację.
Dziękujemy.